Po raz kolejny dzień dobry Państwu. Kontynuujemy raport na żywo. Można rzec, wydanie specjalne. No oczywiście w związku z tym, co wydarzyło się na Lubelszczyźnie w miejscowości Przewodowo. Tam wiadomo, doszło do wybuchów. Cały czas nie wiemy jednak, czy wybuch spowodowany był przez rakietę, którą mieli użyć Rosjanie, czy też Ukraińcy. Na chwilę obecną przypominamy Państwu, że ostatni, no można powiedzieć, że ostatni komunikat władz polskich to są słowa prezydenta Andrzeja Dudy, który stwierdził, jest wysokie prawdopodobieństwo, że rakieta, która spadła w Przewodowie, została użyta przez ukraińskie siły obronne. Zapewnił, iż uderzenie pocisku w Polskę nie było intencjonalne i najpewniej był to nieszczęśliwy wypadek. To są słowa prezydenta Andrzeja Dudy. I jeszcze jeden cytat również z tej wypowiedzi. Nie mamy w tej chwili żadnych dowodów, że rakieta została wystrzelona przez stronę rosyjską, natomiast jest wysokie prawdopodobieństwo, że służyła ukraińskiej obronie przeciwrakietowej, czyli została użyta przez ukraińskie siły obronne, doprecyzował prezydent. I jeszcze jedna kwestia, jak dodał, Ukraina się broniła się, co, oczywi- co oczywiste i zrozumiałe, także wystrzelenie rakiety, której za- zadaniem było strącenie rosyjskich pocisków. Mieliśmy do czynienia z poważnym starciem, winę za nie ponosi strona rosyjska. To są słowa, jeszcze raz przypomnę, prezydenta Andrzeja Dudy. Jak na razie, jak na ten moment, w chwili nagrywania tego programu, nie mamy jeszcze oficjalnego potwierdzenia, no ale skoro nie mamy, no to poszukujemy tej prawdy, poszukujemy tego opisu wydarzenia, które we wczorajszym dniu się na Lubelszczyźnie wydarzyło. Moim Państwa gościem na łączeniu telefonicznym jest Bartłomiej Małczyk, a więc ekspert wojskowy, także analityk naszej, naszego kanału politycznego. Witam serdecznie. No i od razu przechodzę, bo, bo wiem, że słyszałeś ten, ten cytat, który przedstawiałem, ale zapytam tak Cię bardzo ogólnie na te, na te informacje, które teraz mamy. Co możemy powiedzieć o tym, co wydarzyło się wczoraj w Przewodowie?
Doniesienia prasowe z Reutersa z szczytu G dwadzieścia na Bali mamy takie, że Biden potwierdził, że to była ukraińska, ukraiński pocisk obrony przeciwlotniczej.
I że wi- wiadomo to już było wczoraj, ze względu na to, że pocisk był widziany na samolotach wczesnego ostrzegania, czyli AWACSach, które latają w naszej przestrzeni powietrznej.
No, podstawowa kwestia, która jest podejmowana w tym momencie, nie jedna z podstawowych kwestii oczywiście, która jest podejmowana między innymi w mediach społecznościowych, to jest kwestia bardzo długiego przeciągania oficjalnego oświadczenia. Przypomnijmy, do wybuchów miało dojść chwilę po godzinie piętnastej. Dopiero o północy mieliśmy pierwszą oficjalną konferencję z udziałem premiera Mateusza Morawieckiego i prezydenta Andrzeja Dudy, a więc to bardzo długo wszystko, wszystko trwało. No i w związku z tym ja mam, mam naturalne pytanie, czy, czy Polska nie ma monitoringu, czy Polska przestrzeni powietrznej, nie mamy, nie mamy rozpoznania natowskiego, tak jak było to zawsze przedstawiane. No, według niektórych ekspertów przecież NATO nie tylko ma perfekcyjne rozpoznanie, jeśli chodzi o swoją przestrzeń, ale także bardzo dobrze tą przestrzeń na Ukrainie obserwuje.
Absolutnie nie. Generalnie nasze rozpoznanie obejmujące teren Ukrainy jest bardzo szerokie, bo to jest konstelacja kilkunastu, czy już nawet powyżej dwudziestu satelitów rozpoznania obrazowego i elektronicznego i innych rodzajów, plus samoloty AWACS, prawda, z radarami. My to, co się dzieje w przestrzeni powietrznej ukraińskiej, widzimy w czasie rzeczywistym. Ten pocisk także najprawdopodobniej był śledzony w locie w czasie rzeczywistym i jego pochodzenie było jasne od samego początku. Także wydaje mi się, że znaczy inaczej, nie ma innej możliwości, bo w ten sposób zestrzeliwane są pociski rosyjskie, które lecą nad Ukrainą, prawda? Że nasze rozpoznanie przekazuje to, te informacje stronie ukraińskiej i strona ukraińska wie, gdzie lecą te pociski, jaką trajektorią i tak dalej, i tak dalej, dlatego ich tyle jest w stanie zestrzelić. Natomiast nie jestem w stanie roz- zrozumieć i dla mnie to jest czysta spekulacja, dlaczego tyle czasu zajmuje nam dochodzenie, czyj był to pocisk.
A teraz z perspektywy kilkunastu godzin możesz nam powiedzieć, jakie scenariusze były w ogóle brane pod uwagę w kontekście tych, tych rakiet? Czy możemy powiedzieć, że, no bo, bo wiemy, że różne teorie się pojawiały, no to czy jesteśmy w stanie wyjaśnić, jak mniej więcej to się układało i jak, jak to było analizowane?
Tak, generalnie rozważano kilka scenariuszy, jaka to była, jaki to był pocisk. Jednym z takich scenariuszy był pocisk typu Kalibr. On jest wystrzeliwany przez okręty floty czarnomorskiej. Każdy statek w czasie rzeczywistym jest śledzony na satelitach w tym momencie.
przez NATO, więc jakby widać, że te pociski wylatują z tych statków, prawda, że tam startują. Druga opcja to był pocisk K H sto jeden i to jest pocisk manewrujący typu stealth. On jest wystrzeliwany przez nośnik powietrzny, czyli przez nosiciela powietrznego, czyli przez bombowiec czy samolot myśliwsko-bombowy. I te samoloty, one latają na większych wysokościach, także są śledzone i są widoczne przez stronę, przez państwa natowskie, przez samo NATO, przez U S A. Natomiast to, co ostatecznie zdaje się trafiło tutaj w nasz kraj, to był pocisk systemu S trzysta. Jest to pocisk przeciwlotniczy, ale ma też zastosowanie w uderzaniu w cele naziemne. I było to jasne od momentu, kiedy pojawiły się pierwsze zdjęcia, ze względu na to, że na tych zdjęciach jest ujęty fragment tego, fragment silnika pocisku S trzysta. Także, no i oczywiście te pociski lecą też na takiej wysokości, że one są wykrywane przez te samoloty AWACS, a na, na, w naszej przestrzeni powietrznej ten AWACS lata od pierwszego dnia wojny. Także wszyscy dobrze wiedzieli, że rakieta leci, skąd leci i czyja to jest rakieta.
Jako że mam możliwość porozmawiania z ekspertem wojskowym, no to muszę zapytać jako laik, to jak to się w ogóle stało, że, że ta rakieta no, spadła na, na teren Polski? Czy jesteśmy w stanie to, to określić? Czy to jest kwestia odbicia się od takiego zbicia od rosyjskiej rakiety? Mówię oczywiście w tym przypadku rosyjskiej wystrzelonych przez Rosjan. Oczywiście cały czas pozostając w tym przeświadczeniu, że, że najbardziej prawdopodobna jest wersja z ukraińskim pociskiem wystrzelonym przez obronę przeciwlotniczą. Czy, czy ten pocisk mógł w ogóle nie trafić? Jak to, jak to w ogóle się stało, że on znalazł się niestety na, na terytorium Polski?
Znaczy, należy podkreślić też jeszcze jedną rzecz. System S trzysta ma zasięg tam powyżej stu kilometrów. Nie jest to odległość, która zahacza tutaj względem miejsca uderzenia o Białoruś. Więc można by teoretycznie jeszcze rozważać sytuację, że to był faktycznie pocisk białoruski. Tylko do czego miałby strzelać, po co miałby, prawda, lecieć. Zresztą wiadomo by to było od razu, że wystartował z terytorium Białorusi, więc prawdopodobnie od razu by to zostało podane. Natomiast no, jeżeli chodzi o opcję z, tą, z wystrzałem przez Ukrainę tego pocisku, to prawdopodobnie ten pocisk nie trafił w cel, jakim był pocisk manewrujący w Federacji Rosyjskiej. Nie uległ samozniszczeniu, bo te pociski mają wbudowany moduł do samounicestwienia i poleciał, aż mu się paliwo nie skończyło, albo akurat miał taką trajektorię, no i niestety uderzył w miejsce, w które uderzył.
No to kolejne pytanie zadawane przez, myślę, większość internautów. Ja to też widziałem między innymi w komentarzach pod innymi naszymi filmami, czy też pod, pod informacjami, które udostępnialiśmy. To co z naszą, naszą obroną przeciwlotniczą, no bo przecież mamy rzekomo nowoczesne systemy, mamy mieć tą obronę przeciwlotniczą oczywiście rozbudowywaną, no ale do tej pory każdy chyba myślał, że, że ta obrona przeciwlotnicza w Polsce na pewnym poziomie, na pewnym poziomie, przepraszam, jednak jest.
W żadnym kraju na świecie, łącznie ze Stanami Zjednoczonymi, Federacją Rosyjską czy Chinami, cały kraj nie jest pokryty obroną przeciwlotniczą. To po pierwsze. Po drugie, obroną przeciwlotniczą często gęsto nie są pokrywane nawet miasta. I to duże miasta, raczej tylko stolice. To kolejna rzecz. A jeszcze kolejna rzecz jest taka, że w Polsce nawet niespecjalnie co by było pokryte, <laughs> bo, bo nasza obrona przeciwlotnicza na ten moment nie istnieje. To można się tylko cieszyć, że, że ten pocisk nie poleciał w kierunku jakiejś właśnie bazy obrony przeciwlotniczej, bo wtedy mielibyśmy już w ogóle kuriozalną sytuację. Jedyne systemy obrony przeciwlotniczej, które działają na terenie Polski, które są czegokolwiek warte, to są systemy Patriot z krajów sojuszniczych.
A można określić, że to jest jakaś kwestia, nie wiem, podejmowania, podejmowania decyzji, że dany żołnierz jakby w tym przypadku miałby tylko kilka, kilka sekund na reakcję?
Nie do końca. Akurat w tamtym te systemy Patriot służą do ochrony ściśle określonego obszaru. Lotnisk, zgrupowań wojska, baz wojskowych, baz materiałowych i tak dalej, i tak dalej. Takie systemy nie służą do ochrony wsi, pól i tak dalej. Także nawet jeżeli ten pocisk, a pocisk no, uderzył kilka kilometrów od granicy, czyli już w końcowej swojej trajektorii, nawet jeżeli system go wykrył, to wiedział, że on spadnie i nie uderzy w Rzeszów, czy w lotnisko w Rzeszowie, czy, czy w jakieś inne lotnisko, to po prostu system nawet by, nawet człowiek, jeżeli miałby czas na decyzję, to najprawdopodobniej by nie zareagował, prawda? Bo takich rakiet no, raczej się nie zestrzeliwuje. No. Niestety taka jest smutna prawda.
Jak na razie strona ukraińska w zasadzie milczy od, od ostatnich wystąpień, albo jeżeli już jakkolwiek tą, tą sprawę komentuje, to w sposób lakoniczny, odnosząc się do tego, że niby ma przesłanki ku temu, że jednak to może być w tym przypadku wina, wina rosyjska. No ale okej, ustalmy, że jakieś konsekwencje polityczne, polityczne będą, no ale w związku z tym, czego, czego możemy się spodziewać, co w danej sytuacji może, może zrobić Polska, jakie na ten moment konsekwencje, też lekcje wyciągnąć z tej sytuacji.
Znaczy ja uważam troszkę większy problem w tym wszystkim, to znaczy skoro my wiedzieliśmy, że to jest pocisk ukraiński i dlatego tyle czasu zajmowało nam przełknięcie tego i do teraz nie wiadomo o co chodzi dokładnie, to należy zadać pytanie, czemu strona ukraińska, która sam pocisk wystrzeliła, więc zakładam, że wiedziała, co się z nim stało, jako, jako właściciel, operator wiedział, gdzie ten pocisk leci, to czemu w takim razie strona ukraińska wczoraj zarzekała się, że to Federacja Rosyjska uderzyła w Polskę? To raczej widzę tego typu główny problem, prawda, że skoro mieli świadomość o tym, że to jest ich pocisk, to czemu mówią, że to Rosjanie i czemu nas chcą na siłę wciągać no, w, w swoją wojnę?
No i myślę absolutnie najważniejsze pytanie, szczególnie dla obywateli tego regionu, czy da się, tak jak, tak jak wspomniałem, gdzieś wyciągnąć lekcję, zabezpieczyć się na przyszłość, przygotować w jakikolwiek sposób, żeby do takich wydarzeń, w tym przypadku tragicznych wydarzeń, jednak nie, nie dochodziło w przyszłości, pomimo że za granicą, tuż za naszą granicą toczy się, toczą się działania wojenne i nic nie wskazuje na to, że miały się szybko zakończyć, a wręcz, a wręcz przeciwnie, no możemy się spodziewać, że Rosja będzie chciała jeszcze wielokrotnie atakować cele infrastruktury. Lwów jest ważnym miastem, więc, więc można się spodziewać, że również w tamtą stronę będą kierowane rosyjskie rakiety. Polska jest w stanie jakkolwiek na, na taki scenariusz, na takie wydarzenie się przygotować?
No tak, nie, nie da się. To są incydenty bardzo jednostkowe. Trzeba mieć świadomość tego, że te pociski produkcji rosyjskiej czy radzieckiej to w prawie każdej wojnie, w której biorą one udział, mają tendencję do tego, że ten mechanizm samounicestwienia nie działa. Wielokrotnie już się zdarzały takie przypadki. I trzeba liczyć na to, jeżeli ktoś mieszka w tych województwach wschodnich, że nic mu na głowę nie spadnie, prawda, bo wojsko czegoś takiego nie zestrzeli. No, jakby może nie, że nie da się, ale nie ma to sensu militarno-ekonomicznego, prawda? To tylko jeżeli tam by zostały rozłożone jakieś systemy O S A czy, czy Newa, które mamy w posiadaniu w tym momencie, czy nawet jakbyśmy na siłę ściągnęli Patrioty, to, to by było tylko dla naszego własnego komfortu psychicznego. Bo po dziewięciu miesiącach mamy pierwszy taki incydent, po dziewięciu miesiącach wojny i wydaje mi się, że nic nie wskazuje na to, że takie incydenty miałyby się powtórzyć. Po pierwsze dlatego, że Rosjanie no, baliby się uderzyć w, na terytorium państw natowskich, więc muszą brać poprawkę, co się stanie, jak coś się zepsuje w rakiecie albo zostanie ona uszkodzona w locie. A druga rzecz jest taka, że wydaje mi się, że sami Ukraińcy są teraz tak przestraszeni tą sytuacją, że także będą starali się, nazwijmy to, bardziej korygować swoje działania obrony przeciwlotniczej. Natomiast no, strona ukraińska, jeżeli faktycznie tutaj potwierdzi się już na papierze, że strona ukraińska jest odpowiedzialna za to, no to wydaje mi się, że powinniśmy liczyć na przeprosiny i zadośćuczynienie dla rodzin ofiar. Bo o to przede wszystkim chodzi w tej sytuacji, prawda?
No tak.
Nikt, nikt nie mówi o tym, że, że mamy tutaj prowadzić jakieś uderzenie odwetowe czy coś. Absolutnie nie. Bo takie, to jest wojna, takie sytuacje się zdarzają, ale jakąś tam odpowiedzialność muszą za to ponieść.
Bartłomiej Małczyk, moim Państwa gościem. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie, miłego dnia.
I także dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz przypominam, zachęcam do tego, żeby jeśli Państwu spodobał się ten materiał, kliknąć łapkę w górę, żeby pozostawić swój komentarz, swoje zdanie na temat wydarzeń, na temat opinii naszego eksperta. Zachęcam oczywiście także do subskrypcji naszego kanału. Zachęcam, żeby, żeby tę subskrypcję włączyć, bo wówczas będą Państwo otrzymywali powiadomienia dotyczące nowych filmów, które pojawiać się będą na naszym kanale, a postaramy się naprawdę dostarczać ich sporo, no w związku z tym, że też dużo się dzieje, to, to natłok informacji, natłok rozmów, natłok no, po prostu przekazów będzie, będzie większy, także tym bardziej zachęcam jeszcze raz, żeby kliknąć łapkę, łapkę w górę, komentarz i żeby pozostawić subskrypcję. To tyle z mojej strony. Marcin Orłowski, kłaniam się Państwu nisko. Do widzenia, do zobaczenia.